Witam Was ponownie, ponownie Smoku z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj tak trochę można powiedzieć odmienny temat, a mianowicie dla osób, które no, lubią tematy zdrowej żywności i tak dalej, i tak dalej. Opowiem coś na temat pewnej herbaty. Także zaczynamy. Trochę takich można powiedzieć informacji. Witam i zapraszam. Witam Was ponownie. No i teraz tak, słuchajcie. No, krótka taka można powiedzieć informacja na temat y, owej herbaty. Jest to ostrokrzew również zwany siostrą yerba mate. W kilku słowach, jeżeli chodzi o mnie, y, można powiedzieć, po wypiciu owej herbaty dostajecie kopa niczym dzik. Dosłownie niczym dzik. <laughs> Więc witam Was ponownie. Jeżeli chodzi o tak zwaną guajaza, guajazę. Jak sam tutaj tytuł nosi, energia i świadome sny prosto z Amazonii. Dokładnie. Tutaj oczywiście Wam wszystkiego nie będę czytał i tak dalej, wiadomo, tutaj skupmy się przede, przede wszystkim skupmy się tak na, na konkretach. To są takie, wiadomo, niemal każdy słyszał o yerba mate, jednak mało kto zna jej silniejszy odpowiednik, dokładnie. Można powiedzieć, że ta owa guajaza jest, no można powiedzieć, sto razy lepsza od, od zwykłej yerba mate. Czyli po prostu no, tak zwana siostra, siostra yerba mate. Yy, tu ogólnie Indianie, no można powiedzieć, się tym bardzo interesują. Yy, to sobie może darujmy i tak dalej. Yy, zjedźmy sobie może niżej. Drzewo guajaza osiąga do trzydziestu metrów wysokości i tak dalej, i tak dalej. To sobie też może darujmy. Yy, tutaj może sobie pojedźmy niżej, żeby za bardzo was tutaj nie męczyć i tak dalej. Plemienna tradycja. Ogólnie piel, plemię <laughs> Kichawa stosuje <laughs> do dzisiaj ową tradycję i tak dalej. I teraz tak, pierwotnie napar przygotowywano z całych liści i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób powstawał Napój. Tak jak mówiłem, i do dziś jest ogólnie stosowany przez owe plemię Kichawa. <laughs> Zjedźmy sobie może niżej, ogólnie wartości i tak dalej, właściwości właściwie. Yy, bardzo zły sen. Wymagał wypicia silniejszego naparu z guajazy. Do tego jeszcze wrócimy, ponieważ słuchajcie, jest to prawda, że jeżeli macie jakiś problem, tam prawda, no niewyjaśnione sprawy i tak dalej. Ja wiem, to są, słuchajcie, ciężkie tematy, ale coś jest, coś jest na rzeczy. Jakieś, no mówię, niezałatwione sprawy, jakieś problemy, idzie sobie we wszystkim, idzie sobie, idzie sobie właściwie z wszystkim poradzić w śnie. I jest to możliwe. Yy, ogólnie wierzono, że roślina ta wywołuje u ludzi świadome sny i tym samym pozwala przewidzieć, co zdarzy, co się zdarzy, a także chroni przed wędrującymi duchami oraz uczy pokonywać strach. Amazońscy myśliwi do dziś spożywają napar z guajazy w celu wyostrzenia zmysłów i instynktu, instynktu, ponieważ wymaga on nawet w nocy podczas snu zachować czujność i uwagę. Dokładnie. Przekonałem się, słuchajcie, wyobraź, wyobraźcie sobie to na, na własnej skórze. Jest coś, jest, jest coś na rzeczy. Ogólnie mówię tak, tą ową, ową herbatę polecił mi mój widz, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. No i wiadomo, byle za przeproszeniem gówna bym wam nie wciskał i tak dalej. Dlatego przede wszystkim chciałbym sam to wypróbować, no i wypróbowałem i no polecam, polecam jak najbardziej. Po wypiciu już praktycznie kilku łyków yy, inaczej zaczynacie jakby postrzegać świat. Yy, bardziej, słuchajcie, wzrok, słuch się wyostrza, wszystkie, można powiedzieć, no instynkty ogólnie i tak dalej, czujność. Potraficie się, potraficie się skupić na czymś niesamowicie. Czy na przykład też podczas nauki, jeżeli macie tam, prawda, chodzicie do szkoły i tak dalej, to też no, potraficie się naprawdę niesamowicie skupić. Yy, polecam też, polecam też jako kierowca, ogólnie kierowcom podczas jazdy. Słuchajcie, te wszystkie kawy, energetyki, to możecie tak naprawdę o kant dupy rozbić. To jest totalne dziadostwo. Tu jeszcze chciałbym wrócić do owych energetyków. Pamiętacie, pamiętajcie, że po wypiciu jednego energetyka on pozostaje w waszym ciele przez około dwanaście dni. No i tam, i on tam sobie, można powiedzieć, jak pomału, no czyni takie, można powiedzieć, spustoszenie w organizmie naszym, ale to są już też, mówię, inne tematy. Czytając dalej, yy, granica między jawą a snem staje się bardziej płynna, zaś same marzenia senne stają się bardziej realne, silniejsze i bogatsze niż wcześniej. Dokładnie polecam.
Polecam, słuchajcie, jak najbardziej to wypróbować. Jest to prawda, można powiedzieć, że mimo, że, że śpicie, to i tak, jeżeli macie sen, to dobrze o tym wiecie, że wam to się śni. Ogólnie można powiedzieć, tu was nie będę, szło, nie będę was, słuchajcie, oszukiwał, ale zamawiali, za, w sumie tą herbatę zamawialiśmy w cztery osoby. Można powiedzieć, że trzy osoby odczuły, no podobne, można powiedzieć, jakby można to nazwać, no te same, można powiedzieć, rzeczy, które są tutaj opisane. Czwarty kolega stwierdził tylko, że no daje kopa, aczkolwiek no żadnych snów nie ma. Także tutaj, słuchajcie, nie będę wam żadnych bajek wciskał i tak dalej, że nie wiadomo, co się po tym dzieje, ale jest coś na rzeczy. <clears throat> Dalej czytając, podczas ceremonii parzenia i picia guajaza dochodzi do jeszcze jednego ważnego rytuału. Mianowicie rdzenni mieszkańcy do, nacierają sobie twarz i dłonie naparem z guajazy, gdyż wierzą, że w ten sposób oczyszczają ciało i dostarczają do, do ciała dodatkową energię na nadchodzący dzień. Nie wiem, nie próbowałem. Niektórzy Kichawa traktują tą roślinę jak, jako drogocenny dar od przodków, mający znacznie znaczenie kosmologiczne i kulturowe. Dlatego też czują się zobowiązani do okazywania jej należytego szacunku i kultywowania tradycji jej porannego picia. No, być może ten czwarty kolega akurat no, no nie wyraził szacunku <laughs> owej herbacie, dlatego tak można powiedzieć, nie zaskutkowało to na niego. No ale ciężko też to wytłumaczyć. Wyjątkowy skład i tak dalej, i tak dalej. Sobie tu może już darujmy to. Czytając dalej, zjedźmy sobie może niżej. Guajaza zawiera również teobrominę, substancję wykazującą działanie pobudzające, które można spotkać w czekoladzie. No dokładnie po kilku łykach już dostajecie tak zwanego kopa, także działa. Działa na pewno. Yy, oprócz tego w swym składzie ma wszystkie niezbędne człowiekowi, niezbędne człowiekowi aminokwasy, w tym L-teaninę, aminokwas naturalnie, naturalny występu, występujący w liściach zielonej herbaty, który pobudza, zmniejszając obciążenie psychiczne i fizyczne, oraz leuce, leucynę, aminokwas niezbędny do prawidłowego rozwoju i odbudowy tkanki mięśniowej. Także tu jest przede wszystkim też to polecane dla, dla osób, które chodzą na siłownię, no i ćwiczą sobie, biegają i tak dalej. Ponadto y, witamina C i D oraz minerały takie jak wapń, potas, magnez, cynk, chrom. Guajaza właściwości i cenne, cenne właściwości właściwie.
Ogólnie, bo możecie tak mówię, możecie sobie w sumie zaparzyć to jako herbatę, bądź zrobić sobie z tego napar. A się napar, no napój, napar, wiadomo, gotować to na wolnym ogniu przez pięć do dziesięciu minut i wtedy jeszcze bardziej Was klepnie. I tu jest też taka, można powiedzieć, bardzo ważna informacja, jednakże w porównaniu do tradycyjnych napojów kofeinowych nie wywołuje działań niepożądanych. To też, słuchajcie, trzeba tutaj zaznaczyć. Takich jak drżenie rąk, nadpobudliwość, rozdrażnienie i poddenerwowanie. Dokładnie. Nieraz macie tak, że wypijecie kawę i no, ręce wam latają. Yy, czytając dalej, zapewnia za to jasność umysłu i dobre samopoczucie. Potwierdzam, to też jest, słuchajcie, coś, coś jest na rzeczy. Teraz tak. Guajaza jest rośliną polecaną w odkwaszaniu organizmu, ponieważ yy, równoważy poziom P H i cukru we krwi, oczyszcza krew, sprzyja dekoksykacji, poprawia pracę nerek i dróg moczowych, usprawnia trawienie i wydalanie, wzmacnia płuca, pomaga usuwać cholesterol, obniża ciśnienie. Słuchajcie, chodzi, chodzicie do apteki, kupujecie jakieś maści, tabletki i tak dalej. Płacicie za to nie wiadomo jaką kasę, a to i tak można powiedzieć, że to wszystko o kant dupy rozbić. <laughs> No. Ładują was w konia na każdym kroku. Nie, słuchajcie, nie, nie dajcie sobie, można powiedzieć, yy, czyścić sobie portfela, ale to za dużo tu nie ma co mówić na YouTube. No ma również właści- dobre właściwości właściwie odchudzające. Jak ktoś chce się yy, odchudzać, to też polecam. Yy, co tutaj jeszcze można? Aha, że ogólnie jeszcze ten, yy, ta herbata jest taka, można powiedzieć, bardziej no, słodsza od, od, od yerba mate, bo yerba mate pijąc, słuchajcie, no czuje się, że jest taka gorzka yerba mate, a tutaj tego nie ma. Przy guajazie jest, jest i lepszy smak, taki można powiedzieć, i no, fajnie się ją pije w ten sposób. Doskonale potrafi rozgrzać zrzębnięte ciało i wyleczyć z przeziębienia. Co ciekawe, guajaza bardzo pozytywnie wpływa na fale mózgowe, dzięki czemu wspiera naszą odporność fizyczną oraz pomaga wejść w stan głębokiej relaksacji lub medytacji. Też jest coś, też jest coś, słuchajcie, na rzeczy. Tutaj mamy do czynienia z jej paradoksalnym działaniem, bowiem może ona zarówno relaksować, jak i energetyzować. Osoby, które piją herbatę guajaza, mówią, że pierwsze efekty jej działania zauważyli już po wypiciu kilku pierwszych porcji. To tak jak wcześniej, słuchajcie, wspominałem, że już wystarczy wziąć kilka łyków i no dostajecie niesamowitego buta.
Odczuwali większą energię i siłę, a niektórzy nawet po, po raz pierwszy od dawna <laughs> zdołali zapamiętać swój sen. Właśnie, to też jest, słuchajcie, prawda, jeżeli macie problemy z pamięcią i tak dalej, zapamiętywaniem snów i tak dalej, to też jest coś, słuchajcie, na rzeczy. To też potwierdzę. Mimo że, słuchajcie, śpicie, to i tak wiecie, co wam się śni. Rano wstajecie i aha, to mi się śniło, tamto mi się śniło. Jeżeli, jeżeli słuchajcie, chodzi o sen, yy, no nie wiem, jak to można nazwać. Ten obrazek nie jest tak yy, byle jak, słuchajcie, pokazany, na, namalowany i tak dalej. On bowiem coś symbolizuje. Jesteście, można powiedzieć, świadomi swego snu. Można powiedzieć, że no, słyszałem, że osoby, które już, można powiedzieć, wchodzą w taki trans podczas snu, potrafią sobie, słuchajcie, swoje sny przełączać jak, jak, yy, no, jak program telewizyjny, prawda? Jeżeli coś wam się nie podoba, to pstryk, pstryk pilotem, prawda, nara i następny, następny kanał. Tak samo możecie się, słuchajcie, jeżeli już wejdziecie w stan medytacji podczas snu, to możecie sobie po prostu swoje sny przerzucać. Ja wiem, że to jest ogólnie no, ciężko wytłumaczyć, ale sam się o tym przekonałem. <laughs> Także jest coś na rzeczy. No a sny mogą być naprawdę fajne niektóre. <laughs> Jak sobie coś wyobrazicie, prawda? <laughs> Dobra, teraz tak. Yy, yy, a niektórzy po raz pierwszy od dawna zdołali zapamiętać swój sen, yy, który był bardziej kolorowy i, i silniejszy niż wcześniejszy. Yy. No i tak dalej, i tak dalej. Że tutaj warto pamiętać, że najsilniejsze działanie wykazuje napar z suszu liści guajaza, a nie herbata przyrządzona z torebki. <laughs> No i dokładnie. Liście oryginalne, a nie jakieś, prawda, tam herbatki z torebki, bo te z torebki, słuchajcie, takie jakieś, yy, no, kupujecie też w tych sklepach, to wiadomo, że to też jest takie dziadostwo, no. Czekajcie, sobie tu jeszcze niżej zejdę, czy tutaj coś jeszcze jest. Yy... No i więcej ogólnie tu już nic nie ma ciekawego. Także myślę, że do ludzi, którzy się tym interesują, jakoś można powiedzieć się przebiłem. No i polecam jak najbardziej. To mała, mała torebka akurat kosztuje, czekacie na Allegro, gdzieś około czternaście złotych za, za pięćdziesiąt gram bodajże chyba. No ja już mam, tu można powiedzieć, dwieście pięćdziesiąt taką. No już jest trochę droższa, ale I tak się, słuchajcie, opłaca. Daje niesamowitego kopa. No jest, jest petarda. Dobra, będę już kończył. Tutaj już wam więcej głowy nie będę zawracał. Taki można powiedzieć trochę odmienny, odmienny y, temat, filmik. Ale kolega mi akurat prosił, żeby coś takiego nagrać, także słowa dotrzymałem, bo już powiedziałem, że nagram, to, nag to nagrałem. Y, no jest, jest petarda po wypiciu owej herbaty. Także mówię, no szkoda sobie niszczyć zdrowie pijąc te y, energetyki, bo to i tak jest no dziadostwo, jakby nie było. Słuchajcie, ostatnio przejechałem trzysta, trzysta kilometrów i można powiedzieć, że cały czas sobie popijałem taką ową herbatę i człowiek cały czas jest czujny, cały czas, słuchajcie, jesteście w stanie na drodze przewidzieć no, różne sytuacje. <clears throat> Ogólnie was, no wasz mózg zaczyna, jakby można powiedzieć, inaczej funkcjonować. Jesteście w stanie, no mówię, przewidzieć różne sytuacje, zagrożenie na drodze i tak dalej. I można, tak jak wcześniej tutaj wam czytałem, że no, pobudza wasze instynkty, nawet kilkukrotnie. Wzrok, słuchajcie, słuch. No wasze ciało jest, można powiedzieć, cały czas, cały czas pobudzone. Także no nie, dar, no, nie podaremnie owi, owi myśliwi to piją przed polowaniem. No można powiedzieć, że sami stają się ekspertami, no, w polowaniu na zwierzęta. Także wszystko, słuchajcie, to, co tutaj jest opisane, no można praktycznie potwierdzić. <clears throat> Także to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. I polecam jak najbardziej. Guayusa.